Dzisiaj pieczymy sobie babeczki. Foremki są już gotowe. Najpierw wsypuję taki szatański proszek, nie wiadomego pochodzenia, ale z tego, co pisze na opakowaniu, w tym takim mrocznym opakowaniu, to trzeba chyba wymieszać wszystko jak leci, więc do roboty. Po pierwsze, brudna. O, to już jest czysta. Po pierwsze musimy nalać chyba 3 szklanki wyciągu z krowy firmy Łaciate. Akurat takie się napatoczyło. No więc raz, dwa, pięć. Dobra, 3 szklanki nalane. Oczywiście co to za babeczki bez tych biednych, małych, kurzych dzieciątek. Więc trzeba rozbić im łebki i wlać ich wnętrzności do tej oto miski pełna magicznych proszków i wyciągu z krowy. Piękności. <laughs> Piękne wnętrzności kurze. Dobra, następny składnik. Pogon, co jeszcze było? Aha, olej, tak. Masz rację. A więc olej to bardziej szło w cycki. Tak. Trochę tłuszczu zawsze dobrze. Dobra, czyli trzeba zmieszać. That's fucking right. Mieszaj się! O. Nie. Te dźwięki w tle to nie są więzione przeze mnie kobiety. Tylko oczywiście szczeniaczki! Uhuhu. Szczeniaczki! Małe diabły! <laughs> Małe, wstrętne diabły! <laughs> Tak. Mój przyszły prowiant! Dobra, czas wracać do babeczek. No tak, zastanowiłem się przez chwilę i wyszło na coś takiego, że zamiast nalać 75 ml mleka, dałem 750 ml. God damn it! Wyszło mi takie pieprzone gówno kakao. I coś z tym kurde zrobić? Aż jasna cholera. Dobra, coś się wykombinuje. A <laughs> więc trzeba najpierw te dziwne wsypać te cholerne czekoladki. Co to jest za dziwactwo? Drugie. Sypuj się, ty cholerstwo jedno.
Dobra. Dobra. I co z tym kurde zrobię? No więc kupię coś takiego i dodam trochę więcej kurzych wnętrzności, cynamonu, troszkę proszku do pieczenia, trochę więcej oleju i zaleję tą mokrą kupę do tej foremeczki i zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo piekarnik jest już nagrzany i żal marnować prądu oraz tych kilku złotych na te nieszczęsne opakowanie gotowych babeczek. Ach, niestety. No cóż, wygląda to całkiem interesująco. Kto wie, może będzie z tego jakiś murzynek albo po prostu mokre gówno. Nie wiem, zobaczymy.
No niestety zamiast babeczek wyszło mi coś takiego czarnego, zbitego, mokrego i podłużnego. Ach, a przynajmniej jest jadalne. No, następnym razem może mi się uda. Jak przeczytam lepiej instrukcję obsługi tych nieszczęsnych babeczek. No to na razie.